O! <laughs>
Co ty robisz? No tak, słyszę to. <laughs> Serio, Diagoras! No to jak widzicie, ja jestem Zirael, ze mną jest Diagoras, który gra w FIFA kierownicą.
Zarąbiste. Cześć, cześć, cześć. Nie, zarąbiste. Na, na kierownicy jest świetnie. Pedał gazu to jest do góry, to jest tylko ten. Ogarnę i będzie pro. Ja gram na kierownicy.
Nie!
A, tutaj ja gram Eny, to tam się nie musisz martwić, że coś się stanie.
No właśnie, boję się.
Nie, ja gram Eny, ja jestem żyjącą legendą, wiesz o tym.
Nie, nie jesteś.
Nie ma przeciwników, już wiedzą, że gram na kierownicy i...
O Boże.
Aaaa! Woda. Umienia woda.
O, Los Primos.
Skręcę w lewo. Czekaj, czekaj, na arenie zobaczę. Ej, nie działa.
No. Oj, oj, oj.
A nie, bo ten wybrałem spacją i to wybrało jako mój kontroler.
Aha.
E.
To nie graj.
No, to, to trudno. <laughs>
E, gramy sobie oczywiście w Pro Clubs.
To jest świetne.
To jest bardzo świetne.
Zirael jest y, normalnie najlepszym zawodnikiem, jakiego znam w FIFA.
Dlatego sam robię wszystkie akcje. <laughs>
Czemu cię tu nie było?
Bo ja rozgrywałem z tyłu.
Strzelam.
Nie możesz.
Strzelam.
Nie możesz, bo wyjdą.
Wiem, że nie mogę, wiem, że wyjdą.
No dobra, strzelaj. Aaaa! Nie trafiłeś. Ale
Nie, dobra, wiem. Nie, no to wyszliby. Ja wiem, że by wyszli.
Mają bramkarza? Czy mi się wydaje?
To nie ma znaczenia.
No ma, bo to jest głupio.
Nie, to nie ma znaczenia. Skręcę w lewo, nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Dobra, bo, bo ja powinienem być na szpicy, a jestem tutaj gdzieś na...
Dobra.
O.
Ty jesteś, ty jesteś tym napastnikiem drugim.
Nie. Ja jestem tu na szpicy chyba. Nie wiem, gdzie się postawiłem.
To drugim, jak patrzeć od bramki.
Nie.
Nie podbiegłeś do tej piłki.
No bo tak.
Spalony, spalony.
Co ja...
Nie ma spalonego. Dobra, ale to...
No nie, nie wiem, o czym ty mówisz do mnie.
Nie, bo dlaczego ten nie podbiegłeś do tej piłki? Czy tam miałeś piłkę?
No bo nie miałem piłki. Bo to nie była moja piłka. Ja podbiegam tylko do mojej piłki. O Boże.
A, shit. <laughs> Sorry.
Dobrze.
O.
Czemu ty tu jesteś?
Bo mogę.
Nie właśnie, nie powinieneś.
Uhu. Kurde.
Zirael!
No co?
Dlaczego ci tam nie było?
No bo byłem obok!
Nie powinieneś. <laughs> Całe życie cię uczę grać w tą FIFA, a ty tak...
No całe życie, cały rok.
Ta rok. Zwłaszcza, że w FIFA jedenaście, nie? O shit. <laughs>
Jak od FIFA jedenaście?
No przecież graliśmy w jedenastkę.
Graliśmy?
Zirael. To jeszcze YouTube'a nie było.
Jak to nie było YouTube'a?
Nie było YouTube'a.
Jak to nie było?
Dopóki ty nie byłeś na YouTubie, to nie było YouTube'a.
Aha, okej. Dobra.
Tak było. <laughs>
<laughs> Takie e? O czym ty mówisz?
Nie, nie, wiem gdzie on, wiem gdzie on. Wiedziałem, że zagra, wiedziałem.
O! Ej, wiesz co? Jeszcze nie byłem spalony w tym meczu.
Bo ci nie podaję. <laughs>
Dzięki. Teraz, teraz mnie mogłeś wypuścić, bym był na czysto.
To ma sens.
Ale nie. Nie mogłeś.
Nie, tri triki.
To ważniejsze, wiem. Boże, jak ty to wszystko rąbiesz. Jaki ty jesteś słaby dzisiaj. Nie masz formy.
Zirael, nie powiem ci, kto dzisiaj strzelił cztery razy w słupek.
Ja... No ładnie było!
W T F! W T F! Byłem na dole! Podanie na dobieg! Jesus Bulwo!
To było mówić! Po to mamy Skype'a, żeby mówić, tak?
Może ty masz Skype'a?
Ty nie masz!
Nie mam.
Dobrze. To nie będę.
Jezus Maria, pusta bramka! Zirael!
Masz. Rób sobie co chcesz. Ja, ja wychodzę.
Co ja mam zrobić z taką piłką?
Nie wiem. Jesteś legendą, tak?
<laughs>
Ha, nie masz. Masz.
Chodź.
Teraz sobie możesz wziąć. Teraz już nie chcę. Haha.
Czekaj, bo nie mam jak ich przejść.
<laughs> Boże! Ej no.
Karny!
Powinien...
Karny! Podawałem! No sędzia! Podawałem karny!
I tak całe życie.
Podawałem, no! Nie widziałeś?
Widziałem.
No to jak podaję, to karny.
Boże, ile bloków.
Farty.
No.
Każdy z tych strzałów to byłby gol. Gdyby to byłby gol.
<laughs>
<laughs>
Tak, zdecydowanie tak. Zgadzam się z tobą. O, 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 koniec. <laughs> To by było na tyle.
No bo ten sędzia tam mnie wpienia, bo powinien już pięćset razy być gol.
Karny.
O shit. <laughs> O shit.
O shit. No tak, fuck. Shit, fuck.
Nie, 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 jest w porządku.
No bardzo. Patrz, jak ci główką odegrałem. Nie wykorzystałeś tego.
Jak to nie? Na dół! Nie pobiegłeś na dół.
Powiedziałeś na dół, jak piłka już była w powietrzu, więc sorry.
Nie, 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 nie. Powiedziałem na dół, zanim kliknąłem na to, żeby piłka była w powietrzu.
Co?
Nie, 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 Zirael, nie.
Sterujesz piłką?
Power shot!
<laughs> Boże.
Niespodziewany, ale...
Lipny, bo jednak siedemdziesiąt overalla to tak nie jest dużo. Nie! <laughs> Nie rób tego!
Defending, defending.
O, oj, a, ale oni są nieobliczalni.
Ja mam to pod kontrolą.
<laughs>
Defending, defending.
Ja się boję. Mamo.
Nie bój. Nie bój się, Zirael.
Czemu?
Obronię cię.
Mhm.
Co mam zrobić, co mam zrobić?
Przy... Nie wiem, daj na skrzydło. Daj na skrzydło do środka.
Kurde, miałem to.
Wiem. Patrz, a oni grają do jednego i biegną, biegną, biegną.
Nie macie w obronie, nie macie w obronie, nie macie w obronie. Dlaczego? Bo może jesteś w ataku? A, taki.
Co?
A, nie, idź, biegnij, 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 Zirael, biegnij, biegnij. Nie bój się, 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 nie bój się. Biegnij, biegnij, biegnij.
Już...
Dlaczego, dlaczego biegłeś dalej? Trzeba było podać.
Zdajesz sobie sprawę, co ty mówisz czasami.
Słucham cię. Znaczy staram się. Jestem skupiony na grze, bo jestem profesjonalnym graczem i nie słucham rad. Niczyich.
Wiem.
Czerwona.
To miało być lekko!
Czy ty zdajesz sobie sprawę, kogo skosiłeś?
Boże.
Dlaczego nie skakałeś do główki?
Bo się minął z piłką.
No dobra.
No. I patrz. I twoje. No twoje, mówię. Boże.
Kurde. Wow, zminimalizowała mi się FIFA.
Lol. No to... Gol.
<laughs> Zirael, broń.
Jak? Nawet nie mogłem bramkarzem wyjść.
Znaczy... Co jest gol?
No.
Tak?
No tak.
Shit.
No co ty robisz?
Nie... No nie widzę, nie ma mnie. Czekaj. O, jest, git. No to tam, no nieważne.
Tego raz.
Jesteś? O, fuck.
No jestem, ja jestem. Nie wychodzę z FIFA.
Czy bo ja nie, nie, nie widzę ekranu.
Jasne.
Znaczy nie widziałem, nie no serio zminimalizowałem.
Mhm, oczywiście.
Bo, bo chciałeś grać to głupie Renesans Heroes. Kurde, Zirael. Przez ciebie przegrywamy.
Oczywiście, moja wina.
Dobra, to ja teraz sam pójdę i tyle.
To idź.
Kurde, jakbyś nie dotknął, to bym przeszedł.
Nie dotknąłem.
Sorry.
<laughs> Go raz.
<laughs>
O.
Wiedziałem! Wiedziałem! Dzięki... Mua! Kierownica! Nie, oni wiedzieli, że, wiedzieli, że to bez sensu.
Dobra, lecimy jeszcze raz, no co tam.
<laughs> Wyszli! Cioty. Jestem hostem. Nie, cześć.
O.
Dlaczego oni wyszli?
No nie wiem właśnie, no, myślisz, że to ogarniam.
Nie no, mi się zminimalizowała FIFA, to może im się wyłączyła.
Tak, prąd im wywaliło. Ja to wiem, że to było wszystko zaplanowane.
Ale wiesz, żebyśmy to wygrali.
Nie.
Mm, tak.
Nie.
Mm, tak.
A, trikuję w miejscu. O, przestałem trikować w miejscu.
Mm, nie. Puh. Nie, to jest lajcik.
N, ton, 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 ton.
Teraz wygrywamy i jest pro.
No oczywiście.
Nie, bo trzeba wygrać do kamery, bo to tak my zazwyczaj to tak wygrywamy, ale bez rozgłosu jakiegoś większego.
No, a dzisiaj wygraliśmy...
Zazwyczaj, zazwyczaj przegrywamy, bo ci, z którymi wygrywamy, wychodzą przed pięcioma minutami i to jest takie...
No i proszę. Offside. Lol.
Co ciekawe, nie.
Wysz...
Dobra, to jest easy skills.
No, widzę właśnie.
Nie, bo...
Sasha.
<laughs>
Tak, jakby jeszcze ktoś nie widział, to nasi zawodnicy to są Sasha Grey i Joseph Kone, więc... Dwie gwiazdy.
Znani są.
No, tak trochę.
Nie. Na Facebooku...
Ja wiem! Zmienię... Zmienię imię i nazwisko. Na Kaddafi.
Boże.
<laughs>
<laughs> McDonald's, to jest nasz bramkarz, też znany w sumie.
Tak?
Tak, robi dobre burgery.
A, no on ma tę restaurację, nie?
No tam. Na E trzy teraz jest.
Aha. Boże.
Fuck!
A, już mogliśmy strzelać.
Nie!
Dobra. Myślałem, że nie możemy jeszcze. E, tak, nie możemy strzelać, bo do piątej minuty można spokojnie wyjść.
Tak, bo wychodzą.
No, quitterzy.
Quitterzy.
To są skill...
My nigdy nie wychodzimy, chyba że przegrywamy.
W piątej minucie. <laughs>
Karny! To środkowywałem, karny.
Tak, i bramkarz się obalił sam z siebie, więc to też karny.
Kurde, ale już mieliśmy tyle akcji.
No, a oni mają jedną, bo grają znowu tego samego gościa.
No bo tutaj jeden gra, tak jak u nas.
<laughs>
Tylko że mamy ten kom... Dlaczego nie mieliśmy tam obrońców?
Bo nie są nam tam potrzebni.
A, no tak.
O Jezu, ile ich, ile ich tu jest? Tego się nie spodziewałem.
Bo grają chyba super ofensywnie.
Grajmy super defensywnie. Boże, co ty robisz?
Te, ten, taktyki.
Aha, dobra.
Spoko, spoko.
Grajmy super defensywnie, będzie spoko.
Teraz super defensive chcesz?
No. Bo i tak...
Nie, chyba jeszcze nie, no.
Hmm. No to mogło zagrozić.
No to to zawsze, wiesz, to jest niebezpieczeństwo, zwłaszcza z takimi bramkarzami.
No, tak. On by jeszcze to odbił, co wtedy?
O. Strzelaj. Ładnie. Boże.
<laughs> Sorry.
<laughs> Przebiegłem koło piłki, ja się bałem, że dotknę.
Ale nie, sorry, sorry. <laughs> To nie wiem dlaczego.
Spoko. I zrobi mi automatycznie cieszynka. Myślałem, że dotknę.
Wiesz, wiesz, że jakbyś to dotknął, to by był spalony.
Wiem. <laughs> Ale przebiegłem tak obok. Dobrze, dobrze wyszło.
Nie wyszło dobrze, bo to powinien być gol od razu, sorry.
Dobrze jest. Wyszło dobrze, bo nie dotknąłem.
To jest fakt. <laughs> Póki nie dotykasz piłki, wszystko jest w porządku.
<laughs> Dzięki. Uhu. Ja się nie przemęcza. M. Lol.
Kurde. Ja.
I kosisz. No co ty robisz? Kosisz. Patrz.
Jezu, to mnie tak wpienia. Te podania takie długie.
Wójcik. Pozdrawiamy naszego rednacza. <laughs>
Stupi po prostu. Sam jesteś. Dobrze! Dobrze! Dobrze!
Uhu! Bałem się, że nie wpadnie. Jeszcze jedną, jeszcze jedną zrób. Szybko! <laughs> To takie komiczne. Jest kamera na mnie i nagle tak z boku ekranu wypada taka cegła.
<laughs>
<laughs> Genialne.
Eee.
Dobra.
Nie, tutaj coś jest nie tak.
Coś jest nie tak.
Możemy dać super defensive zaraz.
Możemy dać.
W sumie teraz już nie musimy atakować tak bardzo.
dwudziesta trzecia minuta.
Damy.
Dobrze. Jestem.
Nie, spalony. Wróć.
Widzę. No za trzy...
Wróć.
Nie mogę, bo jak wrócę, to tracę dużo na tym. Może to nie miało być do niego, do Saszy, tylko do tego gościa, ale...
No właśnie też mi się tutaj wydawało, że coś chyba nie wyszło.
No. Patrz, biegnie. Uhu, nie pobiegł. To podanie. Tu. Dobre. Nie!
Ten strzał to apel do władz. Budowy orlików.
No tak, bo Joseph za bardzo nie miał kiedy grać. No i przez to, że nie miał kiedy i gdzie grać. Właściwie gdzie grać, bo nie miał się gdzie trenować. I przez to, że nie miał gdzie grać, no to został tym, kim był. Właściwie jest.
Otworzył szkółkę młodzieży.
No, zresztą on dalej lubił młodzież, ale...
<laughs>
No już... Trochę inaczej. To trzeba przyznać.
A.
No i dobra. Tu, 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 tu. I dośrodkowanie. Ops. Boże.
Jezus Maria, po prostu z tymi bramkarzami to jest zawsze taka niewiadoma, że ach.
Nie można im ufać. Przyda...
To nie są bramkarze, których znamy z y, innych trybów. Po prostu to jest niewiarygodne.
Tak. Tutaj w ogóle każdy zawodnik jest stworzony tak randomowo. To mogą być nazwiska, które znamy, ale nagle widzicie Owena na bramce. No to co to jest?
No.
To są randomowi zawodnicy tworzeni chyba tylko na potrzeby tylko tego trybu.
Chyba tak, na to by wyszło.
Tak, i oni, mam czasami wrażenie, że tworzą się tak kompletnie randomowo w randomowych momentach.
Jak świat w Minecrafcie.
Dokładnie. Patrz, jak ci tą piłkę przepuściłem ładnie. Patrz, patrz.
O Jezus! Jakie to jest wolne badziewie.
Nie wiedziałem, czy to miało być do mnie, czy do, do twojego tego, tego.
Miało być do mojego, ale widziałeś.
Aha. No wolno.
Do mojego, ja nie chcę go nazywać moim. Syf.
Do Eny. <laughs> Strzelaj. Ej, no Boże! Co to było?
Spokojnie.
Gol. Ładnie. Chodź tu, Sasza. Chodź cało.
La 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 la. Czemu nie robisz cieszynek?
Bo ja się patrzyłem w niebo. <laughs>
Patrzałeś się.
Patrzałem. Nie patrzyłem, patrzałem.
To chyba na Śląsku.
Tak.
Się patrzaje.
Na jakiej ulicy mieszkasz na Śląsku? Ale tak w ogóle to też jesteś ze Śląska, więc hehe.
Wkrótce. A ja z Dolnego.
No ale dalej Śląsk, tak?
<laughs>
Jep. <laughs> Gleba.
Nie, nie damy mu wznowić, czekaj. Ha, ha, ha.
A weźcie sobie pokombinuj już mieszkanie, co?
No to przecież u ciebie będę mieszkał.
Hm. Dobra.
No. <laughs>
Nie wiem, czy... O, tak.
Wróciłeś! Teraz wiem, że to ty.
<laughs>
Dzień bez spalonego to dzień stracony.
No tak. Wiadomo. Lol. Lol. Lol.
O kurde. O o.
Więcej.
O o.
Boże. Spalony.
Ale był off, był off, był. Właśnie na to liczyłem, ale...
Mhm.
Nie, serio, właśnie łapałem go na spalonego, bo to był defending mój przecież.
No wiem.
<laughs>
Co ty robisz?
Sorry, myślałem, że ty będziesz próbował zostać w polu, ale niespodzianka.
Nie, ja myślałem, że ty wcześniej podasz, ale...
Nie no, chciałem najpierw go ominąć, żeby tam ci doszło to podanie.
M. Po co?
Ale jest trzy zero i to.
Trzy? O, trzy, rzeczywiście.
No, Dudu! Faul.
Podawałem karny.
Ja, no ja podawałem. Koniec już?
Połowy.
A!
Jeszcze nastrzelamy.
Bo tak się zdziwiłem właśnie. O, sześćdziesiąt sześć procent celnych strzałów. No, uwaga, obmyślałem taktyki. To będzie...
Jezus Maria. To jest po prostu największa komedia wszechczasów. Po co? O, jest. Dobra. Po co robić takie przerwy między... Po... Zirael?
Piłem, sorry.
<laughs>
<laughs> Bo...
Na, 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 na.
Na, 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 na.
O.
Na, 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 na. Tak swoją drogą, to ja właśnie wczoraj...
Wróciłem C trzy.
Z C trzy, tak, z C trzy wróciłem.
<laughs> Wróciłem C cztery.
Y, y, nie, wróciłem z Heinekenami, ale y, to takie typowo holenderskie piwo. To, dokładnie to wróciłem z Holandii. Y, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, czy jadę, ale mnie nie było.
Nikt cię nie słuchał.
No, pewnie tak. Y, I teraz mam nadzieję, że już będzie ok wszystko z filmikami, że się będą pojawiać...
Na, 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 na.
O! Będą się pojawiać w miarę regularnie.
<laughs>
O, wyszli. Dobra.
Jezus, nie skończymy żadnego meczu.
To ja, ja, ja tylko, ja tylko dokończę myśl, że będą się pojawiać w miarę regularnie i niebawem pojawi się rozwiązanie konkursu.
<laughs>
Yy, I powiem wam, że wygrał, albo nie powiem wam, że wygrał, bo nie będzie niespodzianki.
Do wygrania były skarpetki.
Tak, do grania były skarpetki. Tak, żeby nie było, yy, to nie, wcale nie kradnę przyszłego pomysłu yy, Maciejowi Makule.
Przyszłego pomysłu kradniesz. Dobra.
Przyszłego pomysłu.
<laughs> Gramy jeszcze?
Dobra, to, to nie, nie gramy. Znaczy gramy, ale nie gramy.
Gramy, ale nie w filmie. Pewnie niech nie widzą.
No, nie w filmie. Nie, nie, może nie w tym, może w następnym.
W następnym odcinku.
O, w następnym odcinku. Także y, mam nadzieję, że wam się podobało. I, i ze mną był Diagoras jeden dziewięć dziewięć cztery.
No, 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 no.
Tak, on wyjątkowo nie ma talentu do śpiewania. Y,
Zirael, odpuść sobie te suchary. Mówi się dziękuję i dobranoc.
no i dzięki wam za uwagę.
Dobranoc i dobranoc.
Cześć.
Dobranoc.